Państwa, zaczynamy specjalne pierwsze życzenia dla gości powie pan Zbyszek, młody.
Krzysiek.
Pan Krzysiek, przepraszam.
Chcielibyśmy podziękować głównie kucharkom. Marlenka, szwagierka, zapraszam cię na salę. Marlenka, Ania i Bożenka.
Zapalcie światło jak można.
I Justynka. Witamy. Dzięki tym paniom wszystko teraz mamy.
Justyna! Zapraszamy Ciebie!
Chcielibyśmy im podziękować, bo dzięki nim wszystko jest. Postarały się dziewczyny. Stanęły na bardzo dużej wysokości. Mieliśmy dużo problemów. Wyciuciali nas na parę sal, ale daliśmy radę.
Udało się.
Udało się.
Dzięki Wam.
Dzięki im się udało.
Dzisiaj tu jesteśmy i się bawimy.
Im bardzo dziękujemy. I się bawimy.
Dzięki.
I proszę Państwa, każdy z osobna, żeby dwa słowa powiedział od siebie dla pary młodej. Zaczynam od pani kucharek.
Ja dziękuję młodym, bo jestem z nim współżyć. Jestem zadowolona z nich i życzę im szczęścia i zdrowia, pomyślności i następnego dziecka! Do kompletu! Dalej.
Ja jako mama Sylwii, jako kucharka ta główna, życzę, żeby goście się dobrze bawili, żeby Sylwii i Krzyśka wesele non stop wspominali. To jest najlepsze wesele, długo, długo będzie najlepsze. Zdrowia, pomyślności dla młodych.
Ja, przyszywana rodzina, życzę wszystkiego, co najlepsze na nowej drodze życia. Szczęścia, miłości i hajsu, no co? I uśmiechu przede wszystkim.
A bocian?
No i dzieci, dobra.
Ja także wszystkiego najlepszego, dużo, dużo zdrówka, szczęścia przede wszystkim, żeby im te szczęście było wysłane i córeczki. Wszystkiego najlepszego.
Ja przede wszystkim życzę najlepszego zdrowia, szczęścia i spełnienia wszystkim, spełnienia co chcą.
Ja życzę wszystkiego dobrego na nowej drodze życia dla wujka i dla cioci.
Dziękuję.
Kocham was bardzo z całego serduszka.
Dziękuję ci bardzo.
I żeby było wszystko dobrze przez calutkie życie.
I będzie.
Kocham was wszystkich.
Brawo.
I żebyśmy się bawili wszyscy do końca dobrze.
Dwa profesjonalne.
Ja ogólnie życzę wszystkiego dobrego na nowej drodze życia wujkowi i cioci. Co mogę powiedzieć? Jestem
Nie płacz.
Chciałam
Prawda!
Prawda!
Ta nasza kochana bardzo dużo pomagała, bardzo. Stroiła tą salę, stawiała stoły, pilnowała małego syna mojego. Naprawdę, to jest przecudowne dziecko.
Brawo dla Irenki!
A ja chciałem powiedzieć, żeby mój tata Krzysztof zszedł na dobrą drogę i żeby Sylwia poprowadziła go w tej przepięknej przygodzie i sprowadzili nową historię w tym swoim życiu razem z Oliwierem. I aby razem, wszyscy razem, my, Roxana, Wojtek, mój tata Krzysztof, Sylwia, Oliwier, żyli w złocie. To jest życzenie moje dla ciebie.
Brawo, brawo. A Kaśka? Kaśka jeszcze. Kaśka tamta.
Dobra, po kolei wszystko.
No co ja zaraz powiem?
Nie wiem. Bocian. Jedziemy.
Niechaj
Ja pamiętam, jak byłam mała, zawsze mówiłam Didi, bo wujek Krzysztof zabierał mi smoczka, ja zawsze mówiłam Didi, oddaj, oddaj mojego Didi i do tej pory został Didi. Dlatego ja, Didi, życzę tobie, żebyś dał Sylwii BMW, czyli bezpieczeństwo, miłość i wierność, żebyś zawsze był przy niej i opiekował się Oliwierem i resztą twoich dzieci.
Przekazujemy mikrofon.
I życzę od Janiaków i od Grzelaków.
Przekazujemy mikrofon komu, kto nie był jeszcze.
Kochamy was bardzo wszystkich i żeby ta impreza trwała jak najdłużej.
I przekazujemy mikrofon później, kto nie mówił.
A ja powiem tylko tak. Życzę szczęścia, zdrowia i jak najwięcej miłości w tym związku.
Pan młody trzyma mikrofon i przekazuje następnej osobie, tam przy stole. Przekazujemy następnej osobie. Zapraszam panią młodą. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
A teraz tatuś Zaraz coś powiem.
Pani młoda. Każdy, żeby powiedział coś.
Co byś tatuś powiedział?
Życzę wszystkiego najlepszego Wam na nowej drodze życia, Sylwii, Krzysiowi i wnusiowi. Wszystkiego najlepszego.
Przekazujemy dalej mikrofon. Kto jeszcze nie mówił?
Kochani, bardzo serdecznie chcielibyśmy podziękować również Krzysztofa mamie.
Ponieważ opiekowała się naszym dzieckiem, gdy my byliśmy bardzo zajęci, żeby przygotować wszystko. Dziękujemy z całego serca. Kochamy.
Ja też was kocham bardzo, abyście byli szczęśliwi.
O, szczęśliwy, dobrze, na pewno.
Przekazuję mikrofon. Przekazujemy dalej. Dalej przekazujemy. Tam, świadkowa.
To ja jako świadkowa życzę Wam dużo miłości, żebyście się więcej nie kłócili.
Bliżej, bliżej, bliżej.
Specjalnie.
A, bo tak po cichu.
Żeby ich nie słyszał.
Żeby spełniły się Wasze marzenia.
Już się spełniły.
Żeby się spełniły następne.
Nie już.
Przekazujemy dalej mikrofon. Do stołu.
Czy ktoś jeszcze
Każdy ma, każdy przymus. Każdy, tu. Tu kolega, po kolei. Po kolei. Po kolei.
Wujek, życzę Ci wszystkiego najlepszego, żebyś dotrwał do 100 lat i żebyś wiódł życie jak najlepsze. Tego Ci życzę. I Sylwio.
Panu przekazujemy. Temu najpierw, temu, tu.
Krzysiu, szwagierku, żebyś 200 lat przeżył z żoną.
Tak mało? A co? Przekazujemy.
Więcej!
To ja na tej nowej drodze życia dla tych młodych życzę 100, 200, A ile?
300! Przekazujemy pani. 300!
400!
Hej! Ale hej! Po kolei! Proszę po kolei, nie ma! Nie ma! Nie ma, nie ma! Po kolei, po kolei.
No, Krzysiu, Sylwia, życzę Wam z całego serca wszystkiego dobrego na nowej drodze, aby Wam się układało.
Gdzie ta Sylwia jest?
Tu jestem!
No tu jestem! Tego starszego pana.
Zdrowia przede wszystkim, wszystkiego dobrego Wam życzę.
Nie, którego?
Pani! Powiedzieć! Halo, halo! Halo! Tutaj jest kolejka! Ale tu jest kolejka, ja tu z kamerą jestem.
Ogólnie wszyscy składają.
Nie, no ja tu jestem kolejka. Pani weźmie mikrofon.
My to cała rodzina tutaj.
Tutaj, weźmie pani mikrofon, no przekazać tutaj do młodych.
Ale oni już tu składali!
Nie składali. Ale ta pani nie składała.
Ona temu winna. Ona temu winna. Ona dała mikrofon tam, gdzie nie powinna.
Tam,
Kochani, dziękujemy, że mogliśmy się z Wami bawić, świętować ten ważny dla Was dzień. No jestem, kochana, jestem. Życzymy Wam dużo miłości, miłości i jeszcze raz miłości. Kochajcie się, szanujcie.
Jak cię Krzysiu wkurzy, to go do garażu. Tak, ja tam przyjdę, zrobię z nim porządek. I wszystkiego, wszystkiego dobrego dla was. Dziękuję wam za zaproszenie.
No czemu nie? Ten pan chce, proszę. No a czemu nie?
Krzysiu i Sylwio, dziękujemy Wam za zaproszenie, ale również życzymy Wam wszystkiego co najlepsze. Żeby nowa droga życia, którą dzisiaj podjęliście, była usłana dla Was różami i najlepszymi momentami.
Dziękujemy!
A my tutaj z Mateuszem razem chcieliśmy złożyć Wam najlepsze życzenia szczęścia, zdrowia, wytrwałości, bo jak to mówią, nie wystarczy pokochać, ale trzeba umieć jeszcze wziąć tą miłość na ręce i przenieść ją przez całe życie. Więc tego Wam życzymy.
Na taczkę, na taczkę!
Pan?
To jeszcze córka. Ja powiem w imieniu Roxany, bo ona się troszkę wstydzi.
To nie szkodzi, damy jej.
Że życzę tacie i Sylwii wszystkiego najlepszego i 100 lat.
Damy jej. Niech sama powie.
100 lat. 100 lat. <laughs> Brawo!
Hej! Tu pani nie mówiła.
O, Paulina, wpadłaś w oko!
No?
Sebastian, uważaj!
Wszystkiego najlepszego z okazji tego ślubu i żeby na waszej nowej drodze życia było wszystko ok.
Tam przekazujemy.
Zenek już mówił, teraz Jola będzie mówiła. No, życzymy wszystkiego najlepszego Sylwii,
Tu jesteśmy.
Krzysiowi i wnukowi. Wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Kochamy Was.
I szwagier, patrz, uciekł.
Pani tutaj powiedzieć coś.
Uciekł.
Nie ma.
Mów, mów teraz, mów.
Ja muszę
Dziękujemy, kochani, serdecznie za życzenia.
Ale nie, jeszcze są.
Wszystkie się spełniły.
Jeszcze są tam osoby.
Nie, to już mówili.
Nie wszyscy. Czyli koniec życzeń.
Koniec.